Zapraszam Państwa teraz na blog Józefa Wieczorka. Czyta autor. Gorąco polecam.
PZPR po śmierci silniejsza niż za życia. 29 stycznia minęła kolejna rocznica formalnej likwidacji przewodniej siły narodu przez ponad 40 lat. Na tą okoliczność w historycznym dodatku Dziennika Polskiego ukazał się tekst „W Krakowie nieboszczka umarła wcześniej”. Rozmowa z historykiem Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesorem, jakby nie było, Andrzejem Chwalbą, kiedyś członkiem PZPR, o czym sobie zapomniał, jak się starał o fotel prezesa IPN. Profesor wystąpił w tej rozmowie jako wybitny znawca Krakowa i jego najnowszych dziejów. Z rozmowy wynika, że profesor wie nieco o stanie wojennym, czym na głowę merytorycznie bije swoich kolegów z Wydziału Historii UJ-u, którzy w najnowszej historii, w dziejach Uniwersytetu Jagiellońskiego o czymś takim w ogóle nie wspominają. Z innymi stwierdzeniami profesora trudno się jednak zgodzić. Pisze na przykład: ale co ciekawe, partia w latach 80., inaczej niż w poprzednich dekadach, nie miała już władzy nad UJ-em. Uniwersytetem rządził rektor. Niestety nie powołuje się na badania, swoje lub innych, które doprowadziły go do takiego ciekawego wniosku. Ja tak naprawdę badań nad tym tematem nie prowadziłem, bo niby jak. A co więcej, jeden z historyków UJ-u, decydent, oznajmił, że na takie badania nie można przeznaczać grosza z kieszeni publicznej. Mimo to, po wizytach w Archiwum Państwowym ujawniłem w lustrze nauki przynajmniej wykaz, niepełny niestety, towarzyszy tworzących władzę PZPR na UJ-cie, czego i nie tylko tego historycy UJ-u i nie tylko nie byli w stanie zrobić. W latach 80., podobnie jak profesor Chwalba, byłem na uniwersytecie, choć nie do końca lat 80., i widziałem go całkiem inaczej. Kontakty z rektorem, rektorami jako takie miałem, ale z podstawową organizacją partyjną PZPR żadne. Choć cały czas miałem na karku, a także naprzeciwko, inaczej mówiąc vis-a-vis, towarzysza PZPR w roli rzecz jasna dyrektora, który przez te lata, i to z wyraźnym natężeniem od stanu wojennego, miał wiele przeciwko mnie, czym się dzielił z rektorami, choć nie od razu skutecznie.
Nic mi nie wiadomo, aby rektor towarzysza na zbity pysk wyrzucił. Na przykład ze schodów, jak akademik Pawłow zrzucał swołocz enkawudzistów, czy za drzwi, jak akademik Infeld wyrzucał Stalinka. Jak przyszła lustracja, weryfikacja kadr akademickich, zarządzona przez rządzącą przewodnią siłę narodu, rektorzy ją posłusznie realizowali. Polecenia wyrzucania za negatywne oddziaływanie na młodzież akademicką wykonywali i nawet nie potrzebowali podpisów pod sfingowanymi oskarżeniami. Protestujących opozycjonistów, co ani tajnymi, ani jawnymi współpracownikami systemu kłamstwa być nie chcieli i nie rokowali na wsparcie przewodniej siły, a co gorzej, stanowili dla niej zagrożenie, za drzwi wypraszali. Nie towarzyszy, nic podobnego wówczas nieznaczących, tylko opozycjonistów. Ci znaczyli i znaczą nadal wielce, swoimi działaniami siejąc grozę wśród rektorów. Tak to PZPR nie miała władzy nad UJ-em. No bo skoro Uniwersytetem Jagiellońskim zarządzał rektor pod batutą PZPR, to on miał władzę, zdaniem historyków. Choć rektor chyba nie miał władzy nawet nad samym sobą i chyba do tej pory tej władzy nie odzyskał. Bez względu jakiej jest opcji. W stanie wojennym, jak próbowałem zorganizować strajk w Instytucie Nauk Geologicznych UJ-u, niemal wszyscy pracownicy, członkowie Solidarności rzecz jasna, podobnie jak towarzysz dyrektor, stanęli nie za mną, tylko za towarzyszem dyrektorem, bo ten z ulgą dla wszystkich oznajmił, że Solidarności już nie ma, czym przebił samego Jaruzela, który Solidarność wtedy tylko zawiesił. Gdy towarzysz dyrektor obwołał się przewodniczącym Rady Naukowej mojego instytutu, obejmując tym samym władzę dyktatorską, tylko ja protestowałem i z sekretarzowania w takiej radzie zrezygnowałem. O czym rzecz jasna historycy nie piszą, bo to by podważało ich tezę o nic nieznaczeniu partii w życiu uczelni. A historycy, jak to historycy, rzecz jasna nie piszą takiej historii, jaka była, tylko taką, jaka daje im etaty, czasem kilka, i awanse na uczelni. Z tego też powodu nawet niektórzy opozycjoniści do tej pory niezupełnie się orientują, że to partia decydowała o tym, kto na uczelni będzie zatrudniony i awansowany, i im wyżej, tym wyższe organa partyjne o tym decydowały.
O profesurach to decydował Komitet Wojewódzki, a nawet KC. A ludziska po latach nadal brezą, że jak ktoś zostawał profesorem w PRL-u, to musiał być naprawdę dobry, bo pod jego nazwiskiem nawet komuniści składali podpisy. W systemie negatywnej selekcji kadr, atrybut systemu komunistycznego, rzekomo na uczelniach selekcjonowano najlepszych, bo to partia zapewniała. Niestety partię na uczelni, nie tylko w latach 80. wspierała lewa strona Solidarności. Stąd nikogo z partyjnych nie usunięto z uczelni, gdy prawoskrętnych członków Solidarności jak najbardziej i Solidarność nie protestowała. Jak w czasach tak zwanej transformacji zgłosiłem chęć powrotu na Uniwersytet Jagielloński, wtedy Solidarność z partią dała mi odprawę na wieki, dożywotnią. Tak partia została zmarginalizowana na UJ-cie, a właściwie tak umarła, że po śmierci była jeszcze silniejsza niż za życia. I tak się trzyma do dzisiaj, poprzez swoich następców i przez teczki akademickie do tej pory zastrzeżone, bo prawo roku 1983 jest ponad konstytucją trzeciej RP. Jako historyk ziemski jedynie ja reaguję, jak historycy opisują historię nie z tej ziemi. Pozostałym to się podoba. Historię w trzeciej RP mamy często z kapeluszy tajnych i jawnych współpracowników systemu kłamstwa. Z tym, że tajnych niekiedy się ujawnia, a jawni to pozostają utajniani, czemu staram się samo jeden nieco przeciwdziałać.
Oni są tam, gdzie swąd zaszczytów czuć, lustracji się jak psy kamienia boją, potrafią wszak na wiarę naszą pluć, lecz widział Bóg nie takich już gierojów.